Hej! Witajcie na kanale Sypnia Planuje. Słuchajcie, dzisiaj pomyślałam, że powiem Wam, jak mija mi życie w Polsce po tak długim pobycie w Anglii. Jest, jestem już w Polsce tak około dwóch miesięcy, ale myślę, że ten ostatni miesiąc to takie prawdziwe życie pełną piersią, bo kiedy wróciłam do Polski, mieszkaliśmy u teściów, później mieliśmy urlop i tak właściwie początkiem sierpnia dopiero wprowadziliśmy się tutaj na nowe mieszkanie. Więc myślę, że dopiero wtedy wszystko się zaczęło i chciałam Wam dzisiaj o tym opowiedzieć, jakie są moje wrażenia, odczucia, czy żałuję, czy nie. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. To może zacznę od pierwszego pytania, które zadają mi przyjaciele i znajomi, którzy mieszkają w Anglii, jak i również ci, którzy są w Polsce. I to pytanie, czy czuję, że podjęłam właściwą decyzję? I słuchajcie, od pierwszego dnia, kiedy przyjechałam do Polski, ja wiem, że to głupie, bo my przyjechaliśmy do Polski do teściów i tam mieszkaliśmy przez parę tygodni. I tak też w poprzednich latach też przyjeżdżaliśmy na urlopy do teściów, razem gdzieś jeździliśmy nad jeziora, więc w sumie to się nie różniło od, niczym od tych wcześniejszych urlopów, ale jak przyjechałam, to poczułam ulgę. Poczułam, że mogę zwolnić, że jestem, poczułam się bezpiecznie, jakoś tak, taką ulgę. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, słuchajcie, ale to właśnie chyba chodzi o to, że poczułam i wiem, że podjęłam dobrą decyzję o tym, że wróciłam do Polski po tylu latach. Wiele osób też się pyta, a na co wy tu wróciliście? Przecież w Polsce jest tak źle i ciągle rządzi ta partia i, i, i wszystko jest takie drogie i w ogóle. Posłuchajcie, ja próbuję to wytłumaczyć. My, mając dwadzieścia parę lat, wyjechaliśmy do Anglii za pracą, bo nie mieliśmy perspektyw na pracę w, w Polsce. No oczywiście mogłam pracować, ale miałam możliwość, więc wyjechałam do Anglii, do siostry i to było chyba najbezpieczniejsze, co można zrobić, bo wiele osób wyjeżdżało przez agencje zatrudniające, do znajomych, do po prostu przez polecenie jakieś. Ja czułam się mega bezpiecznie, bo przyjechałam do siostry, która wiedziałam, że się mną zaopiekuje i ta moja siostra została ciągle w, w Anglii i świetnie sobie radzi również. Nigdy nie myślała o powrocie. Słuchajcie, jak ja oznajmiłam jej, że wracam, to nagle tak jakby zaświeciło jej się światełko, że, że, że jest taka opcja. Słuchajcie, bo nikt nas nie podejrzewał o to, że wrócimy. A to dlatego, że my nie wybudowaliśmy sobie domu w Polsce. Nie byliśmy tą grupą Polaków, którzy zawsze oszczędzali, bo budowali sobie domek.
My znamy się z mężem już ponad dekadę i u nas zawsze było tak, że mieliśmy jakiś tam budżet pieniędzy swoich, które zarabialiśmy i my je wydawaliśmy na bieżąco, słuchajcie. No wiadomo, oszczędzaliśmy, oszczędzaliśmy na kredyt, oszczędzaliśmy na samochód, oszczędzaliśmy na wycieczkę, bo to nie było tak, że z jednej pensji można było sobie po prostu pojechać na wycieczkę. To nie jest tak, że mieszkając w Anglii stać nas na wszystko. I naprawdę ta wizja tego, że tam to płyną pieniądze drzwiami i oknami, jest po prostu naprawdę śmieszna. Bo żeby coś osiągnąć, też trzeba zapracować i też trzeba poświęcić y, czasami wiele miesięcy. Ja pamiętam, jak y, nasi znajomi, którzy planowali właśnie rodziny, że zostaną w Anglii i chcieli kupić mieszkania czy tam domy w Anglii, przez wiele miesięcy pracowali po dwanaście godzin, czasami nawet siedem dni w tygodniu, żeby zaoszczędzić tą, tą, te dziesięć procent wartości po prostu domu. Bo to było ciężko, żeby, żeby żyć tak normalnie i jeszcze, jeszcze odłożyć te pieniądze. Jeszcze jak ktoś nie miał dzieci i dwoje małżonków pracowało, no to było super, to szło szybko, ale jak były już dzieci, to naprawdę to już było, to już było wyzwanie. Słuchajcie, edytuję teraz ten filmik, który właśnie oglądacie i chciałam jeszcze tylko dodać, żeby było jasne i żebyście naprawdę nie pisali jakichś niefajnych komentarzy, że tak, w Anglii pracując można było odłożyć bardzo dużo pieniędzy, ale jeżeli mieszkało się z kimś na pokoju, na przykład wynajmowało się trzy pokojowe, czyli trzy sypialniane mieszkanie czy, czy domek i tam po prostu cztery czy sześć osób składało się na czynsz, składało się na wszystkie opłaty, to naprawdę było tanie i bardzo szybko można było odłożyć dużo, dużo pieniędzy i tak myślę, że większość z nas na początku robiła. Ale kiedy już zaczęliśmy łączyć się w pary, każdy z nas zapragnął mieszkać tak by oddzielnie, na, tak jakby na swoim, może nie na swoim na początku, ale y, po prostu we dwójkę i wtedy to już zaczyna się normalne życie. Jeżeli y, nie oszczędzamy już tak bardzo, jeździmy na urlopy, wychodzimy na weekendy, wychodzimy do restauracji, to to jest ten czas, w którym po prostu już nie ma tak dużo pieniędzy, bo żyjemy tak normalnie, jakbyśmy żyli w Polsce. I chciałam tylko zaznaczyć właśnie e, tą małą różnicę pomiędzy tym wielkim oszczędzaniem, a tym normalnym życiem w Anglii.
I tak samo oszczędzaliśmy na to, żeby wyremontować nasz domek. Także wydawaliśmy na bieżąco nasze zarobki na życie w Anglii. Dlatego też pytanie, a co będzie, jak skończą Wam się pieniądze w Polsce, wrócicie z płaczem do Anglii? Słuchajcie, nie skończą nam się pieniądze, bo ich nie mamy. Nie mamy tutaj wielkiego domu, nie mamy tutaj zaoszczędzonych dziesiątek tysięcy złotówek czy funtów, nie wiem, nie wiem ile byśmy mogli zaoszczędzić przez tyle lat. Także przyjechaliśmy oczywiście z jakimiś tam pieniędzmi, bo to wiadomo, że Trzeba poczekać trzydzieści dni na pierwszą wypłatę, bo mój mąż przyjechał chyba dwa tygodnie przed rozpoczęciem pracy, więc był dwa tygodnie bezrobotny. Później trzeba było cztery czy pięć tygodni przepracować, żeby ta wypłata przyszła, także te pieniądze rzeczywiście musiały jakieś być. Poza tym my przestaliśmy już zarabiać w Anglii, bo ja byłam na macierzyńskim, macierzyńskie po którymś miesiącu już nie jest płatne w Anglii. Mój mąż dostawał już wypłatę w Polsce, a kredyt, który jest naprawdę wysoki w Anglii, ciągle trzeba było spłacać, bo dom nie był sprzedany. Także tak, musieliśmy mieć jakieś pieniądze ze sobą, ale to nie była kwota, która utrzymałaby nas przez rok czy przez dwa bez pracy. Dlatego właśnie chodzi mi o to, że pytania, po co wy wróciliście? Nie wróciliśmy, bo mieliśmy wybudowany dom, nie wróciliśmy do rodziny, bo pamiętam te piękne czasy, kiedy u mamy czy u babci wszyscy się spotykali i to było takie cudowne, bo te czternaście lat naprawdę przeminęło i moje kuzynostwo ma dużo starsze dzieci i oni się zajmują tymi dziećmi. Już nikt nie jeździ do babci i do dziadka w takich wielkich spotkaniach, bo to, bo to pokolenie tak jakby przeminęło i teraz tak jakby u moich rodziców czy u moich wujków i cioć, oni się spotykają tam już nie u babci, także każdy ma już to, że to pokolenie troszeczkę zeszło i to już nie jest to, co było kiedyś, dlatego ja tego nie rozumiem, że ludzie tęsknią, bo chcą wrócić do Polski sprzed tych dziesięciu czy piętnastu lat, a to już nie jest to samo. No dobrze, ale wracając już do głównego tematu tutaj w filmiku, czyli jak sobie radzimy, to może powiem o pracy. Mąż po dwóch miesiącach szkolenia w końcu wrócił, bo był we Wrocławiu i teraz już jest z nami tutaj w mieszkaniu w Gorzowie Wielkopolskim. Ciągle pracuje dużo godzin. Ja myślę, że to po prostu wymaga jego stanowisko, bo on nawet jeżeli wraca do domu, to i tak jest pod telefonem, i tak otwiera laptopa, sprawdza swoje maile, musi coś załatwiać. Nawet jak jesteśmy na weekendzie gdzieś w jakimś parku czy coś takiego, to i tak zdarzają się te telefony, ale myślę, że znaczy ja mam jakoś, jakąś wyrozumiałość do tego, bo pamiętam, kiedy ja miałam taki okres w swoim życiu, w swojej pracy, karierze, że ludzie do mnie non-stop dzwonili, nawet kiedy w weekendy, kiedy byłam w domu. To ja teraz to rozumiem, że on chce to dopilnować, bo jeżeli nie odpowie na ten telefon i po prostu będzie niedostępny przez weekend, to to wszystko się po prostu nie potoczy tak szybko i tak sprawnie, jak on by tego chciał, więc jestem w stanie sobie to zrozumieć. Myślę, że to jest przejściowe, że z czasem jak wszyscy zrozumieją swoje zadanie, bo to jest, mówię, nowy otwierający się magazyn, więc, więc wszystko jest nowe dla każdego. Także z czasem to się wyklaruje. Ja też zaczęłam pracę. Jak na razie pracuję z domu, zdalnie.
Ale jest okej, udaje mi się, dzieci chodzą do żłobka, więc, więc jestem sama w domu, jest, jest okej. Staram się przyzwyczajać do tej rutyny, typu, że wstaję sobie o piątej czy tam piątej trzydzieści, ćwiczę, biorę prysznic, później szykuję śniadanie dla dzieci, dzieci wstają albo je budzę, w zależności od tego, jaki miał dzień poprzedni. Szykujemy się wszyscy i ja staram też, pomimo tego, że zostaję w domu, to staram się być tak spakowana, jakbym miała wyjść do pracy, żeby <laughs> za tydzień czy dwa nie było po prostu zaskoczenia, że nie wiem, nie zjadłam śniadania, albo nie jestem umalowana, czy, czy cokolwiek, także przyzwyczajam się i na razie jest ciężko. E, Powiem Wam, że z tak malutkimi dziećmi, kiedy Asieńka ma dziewięć miesięcy, a Adasiek niespełna cztery latka, to naprawdę ciężko jest się wybrać. I to też tak trudno zrównoważyć, bo jeżeli mamy tego czasu, jeżeli wszystko idzie gładko i mamy tego czasu dużo, to Adasiek ma jeszcze tak piętnaście dwadzieścia minut, żeby się pobawić. Jak już zaczyna się bawić i wchodzić w tą swoją fantazję i wyobraźnię, to ciężko jest go później wyrwać z tego i serce się kraje, że my musimy iść, bo ja chciałabym w, zmieścić się w tym wymiarze czasowym, żeby przyzwyczajać się na, na, na tą godzinę wychodzenia z domu, a on po prostu się bawi, także na razie jeszcze są <laughs> małe ustępstwa, ale jakoś to idzie. Jeżeli chodzi o moją pracę, to jestem mega szczęśliwa, bo jest naprawdę identyczna do tego, co robiłam. Jest inne nazewnictwo i inne po prostu pliki, czy, czy po prostu no, no wszystko ma jakby tak, takie świeże, ale założenie jest to samo. Ja będę robiła to samo, będę tworzyła te same rzeczy, także jestem mega podekscytowana, bo czuję się pewnie. Słuchajcie, nie mam takiego dreszczyku niepewności czy, czy stresu, że sobie z czymś nie podołam. Nie, jestem mega pozytywnie nastawiona, czuję się naprawdę pewnie i że to wszystko pójdzie tak, jak powinno. No bo rzeczywiście już przez wiele <laughs> lat to doświadczenie zostało wypracowane i ja już byłam w takich sytuacjach, że naprawdę myślę, że tutaj niewiele rzeczy mnie po prostu zaskoczy. Jeżeli chodzi o dzieci i żłobek, to oboje chodzą jeszcze do żłobka. Adasiek już za parę tygodni będzie szedł do przedszkola, tak jak mu się <laughs> należy. Ja znalazłam przedszkole Montessori, jestem bardzo zadowolona. Oni nie dość tam, że po prostu uczą życia praktycznego, to jeszcze stawiają dużą um, uwagę na żywienie dzieci, także, także to super. Z Asieńką tutaj w żłobku, jeżeli chodzi o żywienie, nie jest tak ciekawie. Zresztą jeżeli chodzi o winnego, to to chyba tylko ja, bo kiedy ona miała sześć miesięcy, to my już zaczęliśmy planować powrót i Ja po prostu zaczęłam ją karmić tak, jak ja bym chciała, żeby była karmiona zdrowo, a później już um, zostałam sama, bo mąż wyjechał i musiałam się pakować, sprzątać, od, odgruzowywać dom, więc tego czasu miałam jak dość mało i zaczęłam karmić ją słoiczkami, um, w sensie jedzonkiem ze słoiczków, co no, pewnie wiele mam robi i, i to jest uważane za zdrowe, ale ja wolałam po prostu, żeby dziecko jadło awokado, marchewkę czy, czy w ogóle ogórka zielonego, tak po prostu rączkami, bo żeby wyrabiała sobie te smaki i, i nawyk po prostu gryzienia. E, także nie, no była przyzwyczajona do słoiczków, e, poszła do żłobka, tam jest, tam są gotowane polskie obiadki, na śniadanie jest biały chlebek z, z serkiem białym albo z szynką. Moje podejście, że powinno to być jakaś pasta, hummus czy, czy awokado, nie wiem, no jest troszeczkę się różni, ale myślę, że dogadamy się z panią. Ja któregoś dnia wróciłam bardzo żalona ze żłobka um, i rozmawiałam z mężem, że po prostu mi się nie podoba, bo nie położyli Asieńki spać i ona po prostu zasypiała mi na ręce, kiedy ja wracałam do domu. Serce się kraje, po prostu jak o tym myślę i rozumiem teraz rodziców, którzy mówią, że żłobek to jest katastrofa i oni nigdy by nie posłali swoich dzieci do żłobka. Ale, my, ale mąż po prostu usiadł ze mną i mówił, słuchaj, a pamiętasz, jak było w Anglii, jak Adasiek był maleńki, jak go na przykład nie nakarmili, bo nie zawołał, a, a później w aucie wybuchł wielki płacz, bo przypomniało mu się, że jest głodny, albo dawali mu do picia zimną wodę, pomimo tego, że była zima. I w ogóle było takich kilka rzeczy, które rzeczywiście trzeba było wypracować z takimi maluchami. I tutaj pani jest bardzo szczera o to, jakie ma możliwości, co może zrobić, a co jest po prostu blokadą. Także myślę, że po kilku rozmowach i jakichś wskazówkach czy prośbach, tłumaczeniach, myślę, że się, myślę, że się dogadamy, jeżeli chodzi o to żywienie. Ja chciałabym, żeby Asienka, jeżeli już musi jeść chleb, co mi się wydaje, że takie maleństwo, mając dziewięć miesięcy, żeby jadło codziennie na śniadanie chleb, to nie jest fajne, ale dogadałyśmy się, że będzie jadła tylko ciemne pieczywo. Także pani to również zgodziła się na to, żebym ja przynosiła swoje pasty, bo słuchajcie, nie wiem, nie wiem jak wy żywicie dzieci, ale na przykład jest wiele past właśnie takich wegańskich, z ciecierzycy czy, czy różnych innych i, i można dziecku dać to um, zamiast szynki czy, czy białego serka. Um, Także myślę, że zacznę już konkretnie przynosić coś do żłobka. Mi to nie przeszkadza absolutnie, ja wiem, że ja płacę za żywienie, ale jeżeli moje dziecko Znaczy w żłobku nie ma takiej opcji, żeby jadło, jadło zdrowie, to ja to przyniosę i to jest ok. Kolejna rzecz, słuchajcie, patrzę, mieszkanie. Mieszkanie tutaj w Gorzowie Wielkopolskim to jest pierwszy raz, kiedy ja w ogóle mieszkam w mieszkaniu i bardzo mi się podoba. Nie wiem dlaczego, słuchajcie, tutaj jest niecałe osiemdziesiąt metrów i to jest uważane za duże mieszkanie, gdzie to jest troszeczkę więcej niż połowa tego, co my mieliśmy w Anglii. A wiadomo, że jak jest miejsce, to kupuje się dodatkowo więcej rzeczy do kuchni, więcej szklaneczek, kubeczków, słuchajcie, jakichś miseczek, no bo to było ładne, to było ładne. E, teraz tutaj kuchnia to jest połowa kuchni, połowa szafek, które miałam w tamtej kuchni. Tak samo z miejscem do przechowywania czegokolwiek, tam mieliśmy dwa garaże, jeszcze um, mieliśmy ten domek szklany, w którym po prostu dzieci miały swój plac zabaw, także zabawek i wszystkich innych rzeczy jest po prostu multum, jest za dużo, ale powoli zaczynam się uczyć tego. Um, I odłożyliśmy bardzo dużo rzeczy, które używaliśmy kilka razy do roku. Na szczęście mamy miejsce parkingowe podziemne, w którym po prostu leżą kartony z rzeczami, które w razie gdyby zniknęły, no to nie będzie nam aż tak bardzo szkoda, ale nie możemy ich po prostu trzymać w mieszkaniu, bo mam już dosyć kartonów i już ich nie chcę. Także uczę się wszystkiego, naprawdę. Ja myślałam, że jestem minimalistyczna, ale rzeczywiście w dużym domu ten minimalizm <laughs> było lepiej utrzymać. Tutaj, kiedy to wszystko trzeba było skompresować, to jednak, jednak jest wyzwanie, ale dajemy sobie radę, słuchajcie, mieszkanko jest naprawdę fajne, przestronne, jest, jest balkon, także, także bardzo mi się podoba. I ostatnim punktem, który chciałam Wam powiedzieć o tym, jak sobie radzimy, to są ludzie, na jakich ludzi spotkaliśmy, bo wielu w komentarzach, wiele razy w komentarzach piszecie, że życzycie mi, abyśmy spotykali tylko życzliwych i miłych ludzi. I słuchajcie, byłam w urzędzie już parę razy, czy po prostu u lekarza i rzeczywiście bywa różnie, słuchajcie, bywa różnie, ale z ludźmi przed bloku, przed blokiem, my przed blokiem akurat mamy plac zabaw, także tam spotyka się wiele rodzin, nie tylko z naszego bloku, z naszego blokowiska, ale też z pobliskich. I tacy, tacy rodzice są naprawdę bardzo fajni. Nie trafiłam na nikogo zarozumiałego, ani nikogo, kto by nie chciał ze mną rozmawiać. Zresztą też staram się zmienić ten nawyk, bo normalnie jak są cztery ławki dookoła placu zabaw, to wybiera się tą, która jest pusta oczywiście, a ja staram się zmienić ten nawyk w sobie i usiąść obok kogoś, żeby można było z tą osobą porozmawiać. I naprawdę udało mi się nawiązać kilka fajnych e, znajomości, może nie znajomości, ale rozmów.
Większość sąsiadów już znam na osiedlu. To są fajni ludzie. Gorszy problem jest z dzieciaczkami. One są troszeczkę zarozumiałe, troszeczkę złośliwe. No, jak to, myślę, że jak to dzieci, słuchajcie. Do dorosłych są mega grzeczne, a do siebie to po prostu jak masz cukierki, to cię kocham, jak, jak nie masz, to cię nie lubię i takie, i takie jest po prostu podejście. Ale ogólnie mam dobre, dobre w ogóle um, um, po prostu relacje tutaj z ludźmi, nawet w sklepie czy cokolwiek. Ludzie bardzo pozytywnie reagują na moje podejście, bo ja bardzo często przepraszam, czy, na przykład jak Adasiek coś zrobi, czy Asieńka, czy, czy coś takiego, to ja staram się po prostu być tak miła, życzliwa, myśleć o tych ludziach. Jedyne co, to zdarzyła mi się sytuacja, że byłam na zakupie w markecie i no, staram się zatrzyma- zatrzymywać jakąś tam odległość między ludźmi. Pomimo tego, że większość ludzi nie bierze pod to uwagę i po prostu wpycha się między siebie, to pan wybierał banany i ja czekałam, aż on wybierze, żebym ja mogła podejść do stoiska, po czym dotykał każdą jedną kiść bananów, żeby znaleźć tą najlepszą i ja już po prostu nie mogłam i zapytałam się go, czy naprawdę musi dotknąć wszystkie. Słuchajcie, nie miał rękawiczek ani niczego, po prostu gołymi rękami dotykał każdej kiści i bądź tutaj mądry w, w trakcie pandemii. I to już chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć z tego, jak sobie radzimy w Polsce. Ja jestem mega pozytywna, pomimo tego, że um, mąż ciągle dużo pracuje, to w porównaniu z tym, że był tylko na weekendy, a teraz jest codziennie wieczorem i rano, to jest dla mnie wielka różnica i, i jest super. Oczywiście nie chciałabym tego na dłuższą metę, bo to nie o to chodzi, ale tak jak mówię, myślę, że to jest przejściowe i będzie ok. W ogóle przyjeżdżają do nas, przyjeżdża do nas rodzina, odwiedzają nas. Pomimo tego, że to jest parę godzin drogi, to jednak można wsiąść w samochód i przyjechać. Słuchajcie, ja do rodzinnego miasta, tam do okolic rodziny mojej mamy, mam gdzieś tam trzy, może cztery godziny. Także to też jest do, do przejechania. Jeżeli nawet nie w jeden dzień, to można gdzieś przenocować i, i zostać po prostu na weekend. No, nie trzeba po prostu latać, jest to po prostu dużo, dużo wygodniejsze. Nawet ostatnio planowaliśmy um, integrację w pracy i mąż po prostu poprosił dziadków, żeby przyjechali zaopiekować się wnukami, bo nie będzie nas o siedemnastej, żeby ich odebrać ze żłobka. I słuchajcie, no to się wszystko rozpadło, nie wydarzyło się, ale tak czy inaczej jest ta możliwość, żeby poprosić rodzinę o pomoc, czego nie ma w Anglii i nie było nigdy, bo po prostu było wszystko za daleko, także to jest, to jest duży, duży plus. I ja ciągle jestem bardzo pozytywna.
Myślę, że będzie naprawdę, naprawdę fajnie. Także tyle. Nie żałuję i jestem bardzo zadowolona. Czuję, że podjęłam dobrą decyzję. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia. Pa, pa!